Witam Was serdecznie w zapowiedzi. Czasami mam wyczucie. Wyczucie miałem parę dni temu, kiedy media zaczęły mówić w Wielkiej Brytanii o słabym zdrowiu królowej Elżbiety II. To pierwsze, co pomyślałem, ponieważ wszystko oczywiście zawsze jest związane w jakiś sposób ze mnie z boksem. Ciekawy jestem, czy ta karta Bena Shaloma z boksera w sobotę, świetna zresztą, jeśli chodzi o kobiety. Najlepsza karta, jaką można było, prawie najlepsza oczywiście, bo jeszcze Katie Taylor mogła być, ale to nie ten promotor. Czy ta karta w ogóle wystartuje? Okazało się parę godzin temu, że nie wystartuje. Wydaje mi się, że szefowie brytyjskiej komisji sportowej pięściarskiej czekali na to, aż jaka będzie reakcja szefów zdecydowanie poważniejszych lig, a mianowicie najwyższych grup rozgrywkowych, jeśli chodzi o piłkę nożną, w momencie jak Premier League i Championship odwołało swoje mecze, no to nie zostało nic innego niż odwołać to spotkanie. Tam w ogóle zresztą były takie fajne podchody. Właściwie może od tego zacznę. Rzadko zaczynam od walk, których nie zobaczymy. W każdym razie nie zobaczymy teraz, tylko zobaczymy je 15 października prawdopodobnie. Zobaczymy je 15 października, no ale tutaj ta otoczka była ciekawa. Zacznijmy od tego, że ja naprawdę czekałem na tą walkę, bo pojedynki Mayer kontra Baumgardner czy Marshall kontra Claressa Shields to lepszych się nie da zrobić w tych kategoriach wagowych. Jeśli chodzi o Shields kontra Marshall, unifikacja, jeśli chodzi o Mayer kontra Baumgardner, dwa tytuły mistrzyni świata w grę wchodzą. Do tego tak naprawdę, nie wiem, czy ja mogę to powiedzieć, ale za chwilę powiem, nie ma znaczenia. Takie miałem wrażenie, że to jest białe kontra czarne. Naprawdę takie miałem wrażenie. Panie się nie lubiły. <clears throat> Jestem ciekaw, <clears throat> czy to nie był jeden ze względów. <clears throat> Może się mylę, natomiast tak to wszystko wyglądało, no bo wrzucam wam w tej chwili wymianę uprzejmości, tak zwanej uprzejmości, to co się nadaje do pokazania w ogóle, bo Claressa Shields na media training wygłosiła przemówienie, z czego można znaleźć, 2 minuty były chyba, wypowiedziała się, z czego minutę trzeba było wyblipować, bo tego się nie dało puścić dalej w walce z Marshall. Do tego widzicie tutaj te wpisy, które rzucały sobie panie, a mianowicie Baumgardner i Mayer. Również najlżejsze, co się da tutaj napisać, znaczy przetłumaczyć albo powiedzieć, to jest bitch. To jest najlżejsze, co się w ogóle da, więc tutaj szły równe, ty jesteś biedna jak mysz kościelna, czy to jest gorzej napisane, jedna i druga. I to nie jest udawane, bo każdy, kto zna Mayer i każdy, kto zna Baumgardner, to wie, że ta rywalizacja między nimi zawsze była. Shields kontra Marshall, co widzieliśmy wielokrotnie, już wielokrotnie, tutaj nie trzeba było robić żadnych cyrków, dodawać, natomiast no prawda jest taka, że Prawda jest taka, że to było bardzo, <laughs> to było tragiczne, jak nam się wydaje, że inaczej, może niektórzy to lubią, ja nie. Że panowie się potrafią obrażać, to radzę prześledzić ostatnie 4 dni tej gali w Londynie w O2 Arena, która została oficjalnie 2 godziny temu odwołana. Radzę prześledzić, co tam się mówiło, jak tam się mówiło, jak to wszystko wyglądało, jakie to miało podłoże. To walki facetów to jest nic w porównaniu do tego, co te panie odstawiły. To był jeden z powodów, dla których chciałem zobaczyć tą galę, ponieważ ta gala broniła się przede wszystkim sportowo. To nie były 4 dziewczyny, które rzucają na siebie mięsem i nic nie potrafią. Nie, nie, wprost przeciwnie. Absolutnie wprost przeciwnie. Do tego jeszcze mamy zaangażowanego ojca Tysona Fury, więc tu wiadomo było jako trenera Marshall, więc wiadomo było, że tutaj show będzie cały czas. Natomiast to był prawdziwy show, którego nie zobaczymy. I rzecz, którą trzeba dodać, do końca przesuwano ważenie. Jak ktoś się zastanawia, dlaczego przesuwano ważenie, dlatego, że według części pisanych, części niepisanych reguł, jak jest ważenie i nie ma gali, no to trudno odmówić zawodniczkom, pięściarkom jakiegoś zadośćuczynienia na zasadzie nie z ich winy gala się nie odbyła. Jakieś pieniążki mogą być. Natomiast kiedy nawet ważenia nie było, no to tutaj sprawa już jest zdecydowanie mniej szara i to nie jest przypadek. To nie jest przypadek, proszę mi wierzyć, że to ważenie, które miało być dzisiaj, zostało przesunięte najpierw o godzinę, później dwie, a później się okazało, że żadnego ważenia nie będzie, bo trzeba galę odwołać. Ktoś tam dobrze pomyślał. Inaczej, dobrze. No wiadomo, że ludzie z boksera chcieli tą walkę zrobić. Chyba 6000 biletów było sprzedanych z tego, co czytałem, czy nawet więcej, bo to różne informacje krążyły. W tym momencie nieważne, nie zobaczymy tego, zobaczymy to 15 października. 15 października to w ogóle będzie się działo, bo mamy Haney, Kambosos, Wilder, Helenius, mamy teraz tą galę w Londynie. To już są trzy, oczywiście do tego dochodzi Różański kontra Rivas, o pas WBC Bridger. Tutaj jakieś też informacje mam, ale w tej chwili za mało, żeby wam solidnie na temat coś powiedzieć. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. W każdym razie 15 października jest milion rzeczy, jeśli chodzi o boks, natomiast 1 października na przykład nie ma zupełnie niczego. Dobra, no to zobaczymy, bo te 15 października, czyli miesiąc plus tydzień, to jest bardzo dużo w boksie, bardzo wiele się w tym czasie może zmienić, natomiast no, ciekaw jestem, jak to finansowo będzie wszystko załatwiane między promotorami, no bo tak zwana siła wyższa, kontrakty obejmują coś takiego, co się nazywa siła wyższa, czyli force majeure, niezależne kompletnie od nikogo. W przypadku niezależne kompletnie od nikogo nikt nie dostanie ani dolara, ani funta, ani euro. Wszystko jedno, którą walutę chcecie sobie wybrać.
Taki jest boks. Tutaj argument padł, że jak można odwoływać taką galę, odwołanie meczów piłkarskich niczego nie zmienia, bo piłkarze są płaceni tak czy inaczej tydzień po tygodniu. To nie jest tak, że jak nie ma meczu piłkarskiego, bo zmarła królowa Elżbieta II, to ktoś w Liverpoolu, w Manchesterze, United City i tak dalej, tak nie będzie ją zapłacone. Nie, nie, będzie ją zapłacone. W boksie nie będzie ją zapłacone. Także dobra, tyle. Chyba najdłuższa część moja, jaką kiedykolwiek zrobiłem na temat gali, której nie ma. No ale tyle tych boków było tak zwanych, że nie mogłem się powstrzymać. Natomiast same boki są, jeśli chodzi o ten ultimatum, no bo miało upłynąć dzisiaj, ale nie wiem, ze względu na królową pewnie Tyson Fury przedłużył to ultimatum, albo za chwilę się na ten temat wypowie, bo przypominam, ultimatum było takie do Anthony'ego Joshua 26 listopada, 3 grudnia, albo wypad, czyli nie ma gali. Nie interesuje mnie to, to ty jesteś gościem u mnie, nie będziesz mi mówił, co kto ma robić. No oczywiście Tyson Fury zapomniał, że to jeszcze on tej gali nie robi, on na tej gali występuje. Trzeba tą galę jeszcze zrobić. Bob Arum powiedział wczoraj wieczorem, że wymyślimy kogoś innego na tą walkę w grudniu dla Tysona Fury, bo ekipa Anthony'ego Joshua tej walki nie chce. Wymyślimy dlatego, bo to jest ten, wiadomo, że to trzeba odkręcać w jakiś sposób, kiedy okazuje się, że ty stawiasz ultimatum, a reszta mówi, ok, nie ma problemu. Chodziło o to, że sam Tyson Fury powiedział, że chciał tak wcześnie walczyć, no bo chciał oczywiście w lutym zawalczyć z Usykiem, więc tu nie ma żadnego uciekania przed Usykiem i tak dalej. Nie wszyscy w to specjalnie uwierzyli. Egis Klimas nie bardzo, Egis Klimas, czyli menadżer Usyka, też wpis tutaj w tym momencie wrzucam, że nie bardzo kupił to wyzwanie. Ja mam takie dziwne wrażenie, nie wiem jak wy, że moim zdaniem Tyson rzucił ten temat, okej, Anthony, biorę ciebie teraz, walczymy w grudniu. I się na pewno nie spodziewał, że Anthony Joshua powie, okej, no to walczymy. Naprawdę mam takie dziwne wrażenie, że po prostu mówiąc językiem pokerowym poszedł blef, a tutaj druga strona na ten blef odpowiedziała, ok, to ja sprawdzam. Nie macie takiego wrażenia? Bo ja mam takie wrażenie. No bo przyjął 60 na 40, przyjął po 50% drugą walkę, te procenty się niby zgadzały i nagle wyskoczyła kwestia daty. Naprawdę mam takie dziwne wrażenie, że tutaj poszedł na całość Tyson Fury i został, mówiąc językiem pokerowym, sprawdzony. Czy tak było, czy nie było, nie wiemy. Poczekamy, to tu jest tyle zmył każdego dnia, że nie wiadomo, co jest grane, natomiast to może być równie dobrze odwrotnie, że nie takie rzeczy widzieliśmy i nie takie rzeczy widzieliśmy w wykonaniu Boba Aruma.
Że jest gadka, nie, no to już znajdziemy kogoś innego, a tymczasem leci w tym samym czasie e-mail od kogokolwiek z teamu Top Rank, co się naprawdę zajmuje tym, na przykład jak Todd duBoef, w tym momencie dzwoni do Eddiego i mówi: dobra, tam szykujemy tą 17 grudnia. To jest też możliwe, natomiast no 17 grudnia i jeśli to, co mówi Tyson Fury, bo opieramy się tylko i wyłącznie na jego słowach, tu nie ma żadnych opinii, tylko to są fakty. Ja chcę walczyć z Aleksandrem Usykiem, no to 17 grudnia z tym napompowanym bodybuilderem, bo to takiego zawsze nazywa Anthony'ego Joshua, twierdząc, że 5-6 rund to jest maks, co może z nim walczyć, no to jednak mimo wszystko musiałby się przygotować, za 2 miesiące walka, to się nie składało. Ciekaw jestem, czy to nie był taki blefik, który został sprawdzony przez team Anthony Joshua. Przekonamy się. No i teraz, co mi teraz zostało? Zostało mi teraz powiedzieć o tym, co ewentualnie można zobaczyć. No tutaj nie ma żadnego szału. No taka jest prawda, no bo jest gala. Najpierw są dwie gale takie rozgrzewkowe dla nas wszystkich na to, co się będzie działo na DAZN przez następne tygodnie i miesiące, bo rzeczywiście jest nieprawdopodobny ten schedule DAZN. To jest, nie sądzę, żebyśmy mieli taki schedule przez następne 3 miesiące. Kiedykolwiek, jak będziemy mieli teraz. Ale to nieważne, do końca roku. Będą dwie gale w Kanadzie, to jest nawiasem mówiąc, DAZN podpisało umowę z organizatorem walk pięściarskich w Kanadzie, gdzie często Polacy występują. Akurat nie teraz, ale mamy galę dzień po dniu. Akurat tak wyszło, dzień po dniu. Wrzucam w tym momencie plakacik, jak ktoś chce. Ma już preskrypcję. Języki mi się mylą. Subskrypcję. Prescription to można mieć, czyli wiadomo co, na coś zupełnie innego. Jak ktoś ma subskrypcję DAZN, no to wszystko absolutnie zobaczy. Może zobaczyć, a w przyszłym tygodniu wiadomo co, mega, mega, mega i mogę jeszcze przez 5 minut mówić, mega walka Gołowkin kontra Canelo. Będziemy oczywiście mówić na ten temat bez przerwy, będziecie się bali lodówkę otworzyć, żebym nie wyskoczył z tym tematem. Natomiast Showtime robi coś, co się nazywa w Atlantic City, co się nazywa Showtime The Next Generation. Ja kilka razy miałem wątpliwości co do nazywania tego Next Generation, bo tam występowali 30-letni faceci. I to nie raz. Natomiast teraz chyba lekko poszli po bandzie, no bo jeśli Adorno to rzeczywiście jest pięściarz, którego można uważać za, no zobaczymy, co z niego będzie, bo ma 23 lata, 16 zwycięstw, tylko jedną porażkę, no to z drugiej strony pamiętamy, że 23 lata to możemy 3 czy 4 mistrzów świata wymienić, którzy mają tyle lat i są mistrzami świata, albo mieli to mistrzostwo przed 23 rokiem życia. Ale okej, ten Adorno w main evencie w Atlantic City to jeszcze jestem w stanie przeboleć, ale Adorno chyba 75 czy 76 w BoxRecu. Jego rywalem jest niejaki Roldan z Argentyny, który nigdy nie walczył w Stanach. Ma rekord killera, czyli 21-0, ale wyobraźcie sobie, że jego najbardziej znaczącą walką to jest remis z niejakim Kucharskim. Tak jest. Z tym samym Kucharskim, który dwa razy walczył w Polsce z Lodzikiem i z Młodzińskim, dwa razy split decision, które mogły pójść w obie strony w jednym i w drugim przypadku. Natomiast ostatnią walkę przegrał z gościem 3-0 przez knockout. Mówienie mi, że to jest Showtime The Next Generation i wstawianie Adorno kontra gościowi jak Roldan, 88 czy 90 na świecie, no to to jest lekkie po bandzie Showtime. To jest lekkie po bandzie, no bo ja wiem, że tych Next Generation to wy pokazujecie w normalnych galach, bo tych Next Generation to jest mnóstwo i to są super pięściarze. Natomiast widzę, że był jakiś kontrakt do wypełnienia z paroma promotorami, dlatego ta gala została zrobiona, bo sensu większego, a już na pewno nie pod tym szyldem The Next Generation ta gala zupełnie nie ma, także ten tydzień trzeba przeczekać, oglądać Igę Świątek w finale US Open, czy cokolwiek tam oglądacie, Ekstraklasę, Bundesligę, Real z boksem to że tak powiem, dosyć wąsko, jeśli chodzi o to, co będzie grane. Natomiast tak jak mówię, no, przyszły tydzień to nam to wynagradza razy 50, także ekipa przepękamy chyba, tak mi się wydaje. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.